Według mnie to jest opcja do końca sezonu.
A jest pewien zawodnik, na którego chyba już po prostu trzeba patrzeć jako opcję must have.
No ten Bednarek na pewno będzie kusił, żeby wystawić go do pierwszego składu.
A dzisiaj klasycznie ze mną Mati.
Siemka.
No i od razu na początku chciałbym przekazać najszczersze gratulacje, bo właśnie ten świetny wynik, który widzimy na ekranie, sześćdziesiąt dwa punkty, zapewnił Ci ogromny skok, aż o siedem tysięcy w rankingu ogólnym. Także myślę, że można tutaj zacytować klasyka: po latach wylanych łez, dzisiaj szampan leje na łeb.
No, to świetny wynik. Jestem zadowolony, że w końcu nie spadłem, tylko awansowałem. Nie jest to zbytnio widoczne, ale jest zielona strzałka i z tego jestem zadowolony. sześćdziesiąt dwa punkty, myślę, że jest git. Trochę na pewno mnie zabolał stracony C S Liverpoolu, tam w ostatnich minutach meczu. I ten gol był strzelony oczywiście przez mojego zawodnika siedzącego na ławie, na ostatnim slocie. No ale trudno, przynajmniej Trent dał asystę, mój nowy zawodnik. Niby fajnie, że go kupiłem, sprzedałem Gvardiola, a Gvardiol oczywiście w tym meczu ostatnim wyszedł praktycznie jako napastnik, szalał z przodu i strzelił gola, więc ostatecznie wyszedłem na minus trzy punkty, ale myślę, że nadchodząca podwójna kolejka mi to jakoś zrekompensuje. A dodatkowo wiemy, że tacy zawodnicy jak Alisson, Trent, Van Dijk, Diaz czy Salah odpoczywają w Lidze Mistrzów, dostali oni kompletnego resta, nawet nie lecą na ten mecz, więc no jestem pewny tych minut moich zawodników w Liverpoolu w podwójnej kolejce i to powinno być lepiej. Pickford z C S-em przeciwko Brighton. Jestem zadowolony. Mam tylko pięć punktów przez to, że dostał żółtą kartkę, ale jestem lekko rozczarowany tym, że nie dostał on asysty, bo ten rzut karny, który został podyktowany dla Evertonu, był po zagraniu właśnie Pickforda. Piłka się odbiła od ręki przeciwnika właśnie po tym, jak Pickford podawał piłkę.
No a ogólnie co byś powiedział o grze Evertonu, bo jeżeli zobaczymy sobie na statystyki tego spotkania, no to jednak Brighton zdecydowanie przeważało, ale ze względu na ten wynik, czyli jeden zero dla Evertonu, widzę, że osoby, które nie mają potrójnego kapitana, bądź nawet tego potrójnego kapitana, nie chcą zagrać w tej kolejce, w tej podwójnej, rozważają ściągnięcie trenera Evertonu.
No na pewno na plus jest to, że on jest tani, kosztuje tylko pół miliona, więc nie trzeba jakoś rozwalać swojego składu, żeby kupić lepszego menadżera albo na przykład Slota, jeśli nie mamy potwornego Liverpoolu, ale według mnie to nie jest jakaś dobra okazja, bo gdyby na przykład Crystal Palace wygrało mecz z Brentfordem, Everton miałby szansę na dwa bonusowe, jakby to powiedzieć, spotkania, bo Crystal Palace by było pięć miejsc wyżej od nich w tabeli i tak samo Liverpool, więc byłyby tu szanse na jakieś większe punkty i zaskoczenia. A tak to jeśli odpalimy Moyesa, to mamy tylko szansę w meczu z Liverpoolem na tą niespodziankę i dodatkowe punkty, bo ani United, ani Crystal Palace, ani Leicester nie są wyżej o pięć pozycji w tabeli od Evertonu. I według mnie ciekawszą alternatywą, na przykład jeśli ktoś by się decydował na tego menadżera, to na pewno Slot. Oczywiście nie będzie bonusów, ale punkty są raczej pewne i za strzelone gole, i za wygrane mecze. Natomiast takim ciekawym pikiem może być trener Bournemouth Iraola. Kosztuje on jeden, ma mecz z Liverpoolem, więc jest duża szansa nawet na punkty. Według mnie tutaj w okolicy remisu, a nawet jakiegoś zwycięstwa może się to zakręcić, bo Bournemouth ma niesamowitą formę, nie przegrali chyba od dwunastej, trzynastej kolejki, coś w tej okolicy.
No i to jeszcze wygrywają z takimi klubami jak na przykład ostatnio Nottingham pięć zero, czy wcześniej cztery zero przejechali się po Newcastle.
No dokładnie, więc tu jakaś szansa jest na niespodziankę, a potem mają dwa łatwe spotkania, Southampton i Lu- Wolves, i tutaj te punkty są, można powiedzieć, raczej pewne, więc jeśli odpalałbym trenera w tej kolejce już, już bym chciał spalić tego chipa, to zdecydowałbym się właśnie na tego trenera, no ale trzeba pamiętać, że musimy mieć w banku jeden jeden i jeszcze ważna informacja, jeśli już odpalimy tego chipa i weźmiemy trenera, to nie możemy go zmienić, bo jeśli będziemy chcieli go zmienić, to wtedy musimy wykorzystać transfer, więc jeśli mamy tylko jeden, to już będą minusowe punkty, więc to taka pułapka i trzeba na to uważać.
No a wracając może do twojego składu i do twoich punktów, po raz kolejny porozmawiajmy o Manchesterze United. Tutaj akurat udało się wygrać z Fulham jeden do zera. Według ciebie to jest taki jednorazowy wybryk, czy raczej już poprawa sytuacji tego klubu?
Ja nie wiem w ogóle, co myśleć o tym klubie. Tu się w każdym momencie może coś wylosować. Bardziej coś negatywnego niż pozytywnego, ale nie ufam tym zawodnikom. Wiem, że mam ich dwóch w składzie, bo mam i Mazraouiego, i Bruno, ale właśnie z Portugalczykiem planuję się pożegnać po tej kolejce, bo no Mbeumo jest dużo lepszy, przynosi te punkty, ma już czternaście goli na swoim koncie, ma rzuty karne i świetny kalendarz przed nim. No, w następnej kolejce mają mecz z Tottenhamem, który jest w bardzo słabej formie, można powiedzieć, że walczy o spadek i szpital mają w zespole, więc tutaj punkty Mbeumo wiszą w powietrzu i chciałbym mieć tego zawodnika już tak długoterminowo. No i dodatkowo Brentford ma mecz w kolejce dwudziestej dziewiątej, więc nie będzie tutaj blanka. Co prawda Bruno też ma, no ale wolę mieć w to miejsce Mbeumo. A jeśli chodzi o Mazraouiego, no to sześć punktów w tej kolejce zaliczył C S A, no ale nie planuję go wystawiać, on po prostu jest na mojej ławce, kupiłem go chyba jak kosztował cztery sześć albo cztery siedem, nie pamiętam dokładnie. W tym momencie kosztuje cztery trzy, więc dużo value na nim straciłem. Nie miałem czasu, żeby go wyrzucić ze swojego składu. Trochę żałuję, ale się przyda na tą dwudziestą dziewiątą kolejkę, bo mają łatwy mecz, w miarę łatwy mecz przeciwko Leicester.
No i na pewno kolejna rzecz, o której należy wspomnieć, to w ostatnim czasie zdecydowanie pogorszyła się gra Chelsea. Jeśli popatrzymy na Premier League, na siedem ostatnich spotkań, to mamy tutaj tylko jedno zwycięstwo przeciwko Wolves. Czy zastanawiałbyś się nad przyszłością Palmera, czy raczej to jest taki pewny pik?
Nie, ogólnie nie mam w planie go wywalać, a głównie ze względu na to, że są inne priorytetowe transfery. Chciałbym kupić kogoś z Bournemouth, chciałbym kupić właśnie Mbeumo, może jakiegoś Wissę, a Palmer ma ten mecz w dwudziestej dziewiątej kolejce, ma łatwe spotkania, ma po drodze Leicester i Southampton, więc no nie zamierzam go wywalać. A on w każdym meczu jest blisko tych punktów, jedynie przez, jakby to powiedzieć, niedyspozycję swoich kolegów z zespołu tych punktów nie przynosi.
Znaczy no wiesz, no okej, z jednej strony jakby jest to niedyspozycja jego kolegów z drużyny, ale dalej dla nas to nic nie zmienia, bo jeżeli on nie będzie dostarczał z jakiegokolwiek powodu tych punktów, no to i tak i tak ich nie będziemy mieć.
No ja wiem, ja wiem, tylko po prostu chęć ściągnięcia innych zawodników i to, że nie mam uzbieranych kilku transferów, to, to mi blokuje ten ruch, a nie chcę wyrzucać Palmera, ko-, który kosztuje jedenaście trzy i, i po prostu zahitować, żeby go sprzedać. Według mnie to nie ma sensu, a mam w planie kupno właśnie Bournemouth, mam w planie kupno Mbeumo i nie mam miejsca ani czasu, żeby go sprzedać. No i wracając jeszcze do mojego składu, to na pewno cieszy asysta Murphy'ego, zaliczył on asystę do Isaka, więc całkiem spoko, zagrał całe dziewięćdziesiąt minut, więc tutaj jestem zadowolony, że coś, y, dał, bo Rogers na ławce tylko z jednym punktem, a tutaj właśnie się zastanawiałem, którego z tych zawodników wystawić w pierwszym składzie i to się okazało dobrym wyborem. No i podobnie Isak w tym spotkaniu strzelił dwa gole, trzynaście punktów, całkiem fajnie, jestem zadowolony z tego zawodnika od kiedy go kupiłem. W ogóle daje fajne punkty i według mnie to jest opcja do końca sezonu, bo patrząc tylko na ten kalendarz, to mam cięższy mecz z Liverpoolem w dwudziestej siódmej kolejce. No i trzeba pamiętać, że prawdopodobnie będzie blank, y, w kolejce dwudziestej dziewiątej przeciwko Crystal Palace, ale to pewnie większość graczy posadzi go na ławce i przetrzyma, tak jak Salaha albo Trenta.
No bo tak, bo też z drugiej strony po pierwsze jest to marnowanie dwóch transferów, bo musielibyśmy go najpierw sprzedać, później znowu odkupić, a po drugie trzeba pamiętać o zmianach wartości zawodników, więc jeżeli ktoś kupił tego Isaka na przykład, nie wiem, pięć sześć kolejek temu, no to on już pewnie jest około zero przecinek cztery więcej wart.
No tak, tak, dlatego to jest bez sensu. Blankował Chris Wood, to na pewno jest wkalkulowane, nie kosztuje on piętnaście milionów, tylko siedem, więc te blanki trzeba wkalkulować. Kalendarz jest w porządku. Na pewno ludzie się będą zastanawiać nad jego sprzedażą, na przykład na Wisse, bądź też nawet teraz, na przykład za Gakpo, jeśli ktoś go nie ma. Te mecze się stają coraz cięższe, mają Newcastle, Arsenal i City w najbliższych kolejkach. Na plus na pewno jest to, że Ipswich w dwudziestej dziewiątej kolejce, więc fajnie by było go mieć. No i João Pedro w ogóle nie mam słów do tego zawodnika, on jest niby okej, tani, rzuty karne i tak dalej, ale wkurza bardzo mocno. Dostaje żółte kartki, nie punktuje jakoś fajnie, wiadomo, większość ma go na ławce, akurat w tych kolejkach, kiedy on punktuje, teraz w kolejce dziewiętnastej i dwudziestej, gdzie zdobył po dziewięć punktów przeciwko Villi i Arsenalowi. Tutaj właśnie już tak lekko zahaczę, dokonałem sprzedaży tego zawodnika, ale to opowiem na końcu tego odcinka. No i ostatni zawodnik w moim składzie, Gabriel C S przeciwko Wolves i dodatkowo jeden punkt bonusowy. W porządku, C S Arsenalu był tutaj takim planem minimum. Oczywiście dwudziesta czwarta kolejka będzie cięższa, bo mecz City, a City wygląda coraz lepiej, więc tutaj chyba C S-a nie można się spodziewać, chociaż Arsenal lubi zagrać takie mecze pod zero zero. Nie zamierzam chyba sadzać tego zawodnika, bo ma on duże posiadanie. Niektórzy mają nawet podwojenie Arsenalu i to może być duża strata w rankingu, jeśli coś odda.
W takim razie przechodzimy do mojego składu. Mi udało się uzyskać w poprzedniej kolejce trochę więcej punktów, bo siedemdziesiąt cztery, co łącznie dało mi skok o chyba dwieście tysięcy w rankingu ogólnym. Przechodząc do składu, na bramce Pickford, C S, jedynie jeden minusowy punkt za żółtą kartkę. Jeśli chodzi o defensywę, no to zarówno u mnie, jak u ciebie jest Trent i Gabriel. Tutaj oddali Trent. Właśnie to jest chyba ta przewaga Trenta nad Van Dijkiem, o której też wspominałeś wcześniej, że po prostu Van Dijk jak nie ma C S-a, nie ma punktów w ogóle. Trent zawsze może coś dać z przodu. Tak wydarzyło się w tym spotkaniu, bo Liverpool stracił w ostatnich sekundach bramkę z Ipswich, natomiast tutaj Trent zaliczył asystę, co łącznie przełożyło się na pięć punktów. Robinson, no szkoda trochę tego meczu z Manu, tutaj raczej spodziewałem się jakichś zwrotów, ale bardziej ofensywnych, na C S-a tutaj zbytnio nie liczyłem. No niestety tutaj nie pojawiły się żadne zwroty, a patrząc na kolejne mecze, no to chyba powoli będzie czas, żeby go przynajmniej na chwilę posadzić na ławce i dać mu odpocząć. W linii pomocy na kapitanie Mohamed Salah, tak samo jak u ciebie tutaj bramka oraz jeden punkt bonusowy, przełożyło się łącznie na osiem punktów, co na kapitanie zaowocowało ilością punktów szesnaście. Gordon, czyli zawodnik, który po raz kolejny punktuje, tylko w ostatniej kolejce w tym fatalnym meczu przeciwko Bournemouth, gdzie przegrali cztery jeden, zblankował, a tak to no od szesnastej kolejki, tak jak już <laughs> wspominam, praktycznie co odcinek te punkty daje, ale też może mały spoiler, chyba to jest czas, w którym należy się z nim pożegnać, bo ten terminarz tutaj już coraz gorzej wygląda, a jest pewien zawodnik, na którego chyba już po prostu trzeba patrzeć jako opcję must have, ale o tym powiemy przy planach na następną kolejkę. Palmer. Właśnie z nim mam trochę problem w tych ostatnich meczach, mimo to, że jest tam gdzieś widoczny przy kreowaniu tych akcji, no to właśnie nie wiem, czy tak jak ty to powiedziałeś, że po prostu przez niedyspozycję kolegów z drużyny, czy po prostu to jest jakiś problem z całym Chelsea, ale no ten zespół według mnie nie wygląda jakoś fenomenalnie, może nawet nie, że fenomenalnie, tylko po prostu tak dobrze jak w poprzednich kolejkach. Natomiast no jedyne, co mnie chyba blokuje przed sprzedażą tego zawodnika, to jest ten terminarz, przynajmniej do dwudziestej ósmej kolejki, więc na razie ten Palmer zostaje, tym bardziej, że jakby nie mamy teraz dylematu przy braku Saki, nie mamy dylematu, na kogo można tego zawodnika sprzedać, więc na razie zostaje. Rogers, no tutaj była decyzja Sarr kontra Rogers, Rogers jeden punkt, żółta kartka, no a Sarr dwa punkty, także niezależnie jaką decyzję bym nie podjął, to by było źle albo jeszcze gorzej. No bo jeżeli popatrzymy sobie na moją ławkę rezerwowych, to oprócz właśnie wspomnianego przed chwilą Sara, mamy tutaj również Mykolenko, gdzie mówiłem, że nie ma szans, że na taki mecz jak przeciwko Brighton podwoje defensywę Evertonu. Tak też się stało, Mykolenko znalazł się na drugim miejscu ławki rezerwowych, no i C S Evertonu wjechał. Czyli Mykolenko sześć punktów, no i na ostatnim miejscu Bednarek.
Ale powiem ci, że mnie te punkty Bednarka bardzo ucieszyły, bo ściągnął on C S A w dwóch ostatnich kolejkach i Nottingham i Newcastle, więc tym defensywom, którym nie kibicowałem, bo nie mam tych zawodników, ja jestem zadowolony.
No i tak ani na jeden, ani na drugi ten mecz nie miałbym odwagi, żeby go wystawić. Tutaj akurat ta bramka z główki spoko, Bramka w poprzedniej kolejce totalnie przypadkowa. Śmialiśmy się w ostatnim odcinku, że może by go wystawić na te Ipswich w dwudziestej czwartej kolejce, tym bardziej, że Arsenal ma City i szczerze, po tym performance'ie, który on robi, zaczynam się naprawdę poważnie nad tym zastanawiać. No i przechodząc do linii ataku, no to mamy tutaj Wooda, który niestety zblankował, no ale tak jak w sumie Maty już wspomniał, no nie możemy liczyć, że w każdej kolejce będzie dawał dwucyfrówkę, no ale mimo to, jeżeli popatrzymy sobie na formę punktową, to mamy tutaj siedem przecinek osiem punkta, więc za tą cenę jest naprawdę fenomenalnie. Drugi zawodnik Gakpo, no to był chyba strzał w dziesiątkę z transferem tego zawodnika. Mamy tutaj dwie bramki, mamy asystę, co przełożyło się również na trzy punkty bonusowe, no i łącznie szesnaście punktów u tego zawodnika, a patrząc na to, że przed nim podwójna kolejka, no to może być tylko lepiej.
No ogólnie Gakpo jest w Liverpoolu już chyba ponad dwa lata i to był jego najwyższy wynik w F P L-u. Jeszcze nigdy nie zdobył w okolicach szesnastu punktów, więc no strzał idealny, żeby trafić taki historyczny wynik. Ja tak może zapomniałem o tym przy omawianiu mojego składu, ale lekko żałuję, bo miałem dwie opcje. Albo sprzedać Gvardiola i kupić Trenta, na co się zdecydowałem, albo sprzedać Gvardiola i wziąć Kerkeza i za João Pedro wziąć Gakpo. To na pewno dałoby mi więcej punktów, bo João Pedro dał jeden, Gakpo szesnaście, Kerkez dał C S A, więc no wyszedłbym na tym lepiej. No jednak wolałem wziąć tego Trenta i no wyszło jak wyszło.
No ale też mówiliśmy o tym, ile na przykład w tej kolejce z Ipswich, no bo też musimy brać pod uwagę, że tutaj mamy Ligę Mistrzów i później podwójną kolejkę, to ile w tych następnych kolejkach Gakpo może dostawać minut. I patrząc na to, że w tym meczu przeciwko Ipswich zagrał, zagrał sześćdziesiąt siedem minut, zdobył właśnie dwie bramki i asystę, to jeżeli tak samo zagra w tej podwójnej kolejce, to również tam może grać tylko po sześćdziesiąt minut i te szesnaście punktów razy dwa jak najbardziej przyjmuje.
No tak, ważne, żeby były punkty. Nawet może zagrać dziesięć minut, <laughs> byle się punkty zgadzały.
W takim razie po omówieniu naszych składów przechodzimy do naszej ligi F P L w pigułce i zobaczymy, jak to wam udało się zapunktować w dwudziestej trzeciej kolejce. No i przed nami skład, który uzyskał najwięcej punktów w całej lidze. No i chyba można powiedzieć, że w końcu nie jest to wynik trzycyfrowy, ale bardzo blisko, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Natomiast no najciekawiej zaczyna się, jak popatrzymy na ławkę rezerwowych. No i ciekawe, czy te punkty na ławce rezerwowych tutaj koledzy również zwissały.
Wydaje mi się, że nie, bo odpalony bench boost liczył na to, że zrobi on dużo punktów i tak właśnie było, a szczególnie ten Dango Ouattara, którego przy okazji polecaliśmy w ostatnim naszym shortcie, że może to być idealna opcja do kupienia na tą kolejkę i przyszłe kolejki, bo kosztują zaledwie pięć milionów i gra w ataku pod nieobecność Evanilsona, a tutaj w tym meczu zaliczył dwadzieścia jeden punktów, znakomity jego występ, więc sam jego wynik na tej ławce to już jest znakomity bench boost, a do tego mam jeszcze Mykolenkę z sześcioma punktami i Bednarka z siedmioma, więc tak jak u ciebie, ten sam zestaw zawodników, no i Sels jeden punkt. No a ogólnie patrząc na skład, to wydaje się on dosyć szablonowy. Mamy tutaj, no może nie aż tak szablonowy, bo mamy podwojenie Crystal Palace w defensywie, którzy no zawiedli w tej kolejce, przegrali z Brentford, y, Henderson jeden punkt, natomiast Munoz po Popisał się asystą. Mamy Gabriela, mamy Trenta, mamy Mbeumo, więc tutaj spokój, luz i dystans. Mamy Gordona, mamy Salaha na kapitanie, Palmera, Wooda, Isaka, no i Jimeneza, który zblankował w meczu z United. To jest taki slot, o którym bym myślał, może czy by go podmieniać, może tutaj coś zakombinować z Diaye, na przykład z Evertonu z podwójną kolejką. Kosztuje on podobnie, bo pięć cztery, ma rzuty karne, D C L się połamał. Wydaje się, że wystąpi we wszystkich spotkaniach. Dodatkowo ma spotkanie w dwudziestej dziewiątej kolejce w tym blanku. To jest spoko opcja, jeszcze dodatkowo to jest taka opcja, co może przesiedzieć na ławie i nie będzie nas bolała. A może zakup Gakpo, nie wiem jak tu wyglądają dokładnie fundusze, no ale miejsce na trzeciego zawodnika Liverpoolu jest. To jeśli się uda wcisnąć Gakpo, to w to bym właśnie celował. No i ogólnie te dziewięćdziesiąt dziewięć punktów dało duży skok, bo z czterysta pięćdziesiąt tysięcy na sto sześćdziesiąt siedem, więc ładny awans, no i gratulujemy.
No i dobra, omówiłeś cały skład, no to popatrzmy na następną, na dwudziestą czwartą kolejkę, na podwójną kolejkę, a mamy tutaj na ławce Mykolenko i pewnie jakoś chcielibyśmy go tutaj dokoptować do tego składu.
No to według mnie najlogiczniejsze wydaje się wystawienie tego Mykolenki za Munoza. I wtedy spokojnie sadzamy sobie go na ławce, Mykolenkę do pierwszego składu i wszystko śmiga. No chyba że chce zaryzykować i posadzić Gabriela, ale ja osobiście posadziłbym Munoza. I trzeba się zastanowić, czy wystawić Hendersona, czy Selsa.
No właśnie to miało być moje następne pytanie.
Wydaje mi się, że chyba bym poszedł w Selsa, mecz domowy przeciwko Brighton, którzy nie umieli strzelić gola przeciwko Evertonowi. Może to jest pomysł, bo Henderson no, mecz przeciwko United, jest to mecz wyjazdowy, może być ciężej o C S A niż w przypadku Nottingham.
W takim razie przechodzimy teraz do drugiego składu, do lidera naszej ligi, który uzyskał pięćdziesiąt pięć punktów w tamtej kolejce. No i drugi tydzień z rzędu jest to Jan.
No i widzimy, że Jan się nie poddaje, chociaż ten wynik w tej kolejce mocno przeciętny.
No właśnie tam się zaczyna robić dosyć gęsto u nas w lidze na, na samym czele.
To zna- Tak, tak. Tak, no dokładnie. No Jan poniżej średniej punktowej w tej kolejce, która wynosiła pięćdziesiąt dziewięć punktów. Skład mocno szablonowy. Mamy tutaj Matetę, który mi się bardzo podoba i trzymałbym go na pewno na dłużej. Mamy Hola, a tak to w zasadzie szablon. No może ten Alisson na bramce jest takim nieoczywistym pikiem, bo większość szła właśnie w Gakpo albo coś takiego, a tutaj mamy podwójną defensywę Liverpoolu, no ale pod podwójną kolejkę jest to w porządku. No i wydaje mi się, że na ławce też posadził oczywistych zawodników, tak jak ty zdecydował się na Rogersa zamiast Sara. Posadził Ainę w ciężkim spotkaniu przeciwko Bournemouth, wiadomo jak to się skończyło. Także Janek, gratulujemy pierwszego miejsca w naszej lidze, oby jak najdłużej i oby szczęście sprzyjało.
No i tutaj tak samo jak do poprzedniego składu, to samo pytanie, czyli jak byśmy to ułożyli na następną kolejkę? No bo jednak mówisz, że tego Greavesa byś nie wystawiał, ale czy na pewno na przykład na dwudziestą czwartą kolejkę, gdzie Southampton właśnie mierzy się z Ipswich, czy tak na sto procent byś zrezygnował z tego zawodnika, czy jednak byłaby to dla ciebie jakaś opcja?
Nie wiem, czy jesteśmy dobrymi osobami do podpowiadania liderowi naszej ligi, który jest na miejscu pięć tysięcy na świecie, a my w okolicach miliona albo tak jak ja półtora miliona.
Nie, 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 to ty jesteś powyżej miliona, ja jestem już poniżej, także spokojnie, ja mogę.
Tak jest. No, myślałem, że zapomniałeś, ale Aina chyba bezpieczniejszy, tak mi się wydaje. No chyba że kupujemy tutaj Mykolenkę, nie wiem jak jest z funduszami i pchamy się w tego defensora Evertonu, a jeśli nie, no to Aina jest git. Gerisa też można wystawić, liczyć na jakieś szczęście, a z przodu chyba nie ma co kombinować, bo Matety bym nie chciał sprzedawać, Isaka oczywiście też nie. Może tego Wooda, ale chyba jeszcze jest za szybko na tą sprzedaż. No tutaj bym pomyślał na pewno o Mbeumo, bo to jest taki znaczący zawodnik, którego brakuje w tym składzie.
Znaczy no wydaje mi się, że jeżeli tutaj Jan zdecydowałby się na sprzedaż tego Wooda, czego raczej bym chyba też nie robił, no to jedyna opcja na ten moment dla mnie to jest albo Wissa, albo jest to Ndiaye na podwójną kolejkę.
Tak, tak, no bo trzecią opcją byłby na pewno Mateta, ale Mateta już jest w składzie, to to są dwie jedyne opcje. Wissa długoterminowo, cały czas w pierwszym składzie, a Ndiaye typowo pod tą podwójną kolejkę. Ale chyba wolałbym mieć tego Wooda niż tego Pokemona Ndiaye, taki jednostrzałowiec na tą jedną kolejkę. No a jeśli Wissa, no to wiadomo, długoterminowo. Teraz mecz z Tottenhamem, więc mega dobre spotkanie i potem już jest West Ham, Leicester.
Przechodzimy do trzeciej, ostatniej części naszego odcinka, czyli do planów na kolejną, dwudziestą czwartą podwójną kolejkę w niektórych przypadkach. No i właśnie, co tutaj jest nakombinowane w twoim składzie?
No jak widzicie, pozbyłem się João Pedro, tak jak wspominałem na początku tego wideo, i zdecydowałem się na kupno Ndiaye. Jestem tak daleko w rankingu, że zdecydowałem się zaryzykować, w sumie wszystko mi jedno. Ndiaye kosztuje praktycznie tyle samo, tak jak mówię, ma rzuty karne, powinien występować po blisko dziewięćdziesiąt minut, ma dwa spotkania, może coś się uda, a może nie. Poza tym to planuję go posadzić na ławie w kolejnych spotkaniach, byle był gotowy na kolejkę dwudziestą dziewiątą. Nie tak jak w przypadku D C L-a, który wyszedł w ostatnim spotkaniu i połamał się po kilkunastu minutach i ci, co go kupili właśnie z myślą o tej podwójnej kolejce, muszą klikać kolejny transfer. Na Wissę mnie nie było stać jako bezpośredni transfer, więc ten Ndiaye, taka jedna kolejka wydaje mi się w porządku. I ogólnie jeszcze widzicie w moim składzie tutaj Bruno Fernandesza. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent w to miejsce kupuję Mbeumo, tylko czekam na zmiany cen, w sensie spadek Bruno i wzrost Mbeumo, żeby kupić ich w odpowiednim momencie i sprzedać. I wtedy ten skład bardzo mi się będzie podobać. Będę miał Salaha, Palmera, Mbeumo, Isaka i Wooda, więc wszystko git. No i na późniejsze kolejki oczywiście będę myślał o kupnie kogoś z Bournemouth, albo Kluiverta, albo Semenyo, albo Ouattarę, ale o tym będę myślał dopiero w następnej kolejce. No i na pewno zauważyliście, że mam tutaj odpalonego potrójnego kapitana na Salahu. No jestem prostym człowiekiem. Widzę Salaha, widzę podwójną kolejkę, klikam potrójnego kapitana. Może nie są to dwa najłatwiejsze spotkania, bo Bournemouth i Everton na wyjeździe, Bournemouth w gazie, Everton z taką dość szczelną defensywą. Tu wystarczy gol i asysta, jakieś punkty bonusowe, jakiś C S i na potrójnym kapitanie tych punktów może być już całkiem sporo. Na wice mam Trenta, ale to w zasadzie nie ma znaczenia, bo Salah wystąpi na pewno w tych dwóch spotkaniach. Myślałem chwilę o tym asystencie menadżera, bo mam kasę w banku, będę miał jeden przecinek dwa, więc stać mnie na Iraolę, ale jednak chyba wykorzystam go w późniejszym etapie sezonu. Może coś poddymie, może zmieni się jakoś sytuacja w tabeli i coś fajnego wpadnie, bo obecnie to może być albo Moise, albo Iraola w moim przypadku, bo slota już nie mogę mieć, mam potrójny Liverpool, a przy okazji też mnie na niego nie stać. No i mam jeden dylemat w zasadzie, kogo posadzić, albo Murphy, albo Rogers, ale prawdopodobnie wystąpię Murphym, bo on jakieś te punkty daje, dodatkowo mają mecz domowy przeciwko Fulham, a nie tak jak Rogers mecz wyjazdowy przeciwko słabszemu Wolves. Natomiast Aston Villa będzie występowała w Lidze Mistrzów. Wy pewnie ten odcinek zobaczycie już po tym spotkaniu i wiecie, jak się ono zakończyło. My jeszcze tego nie wiemy. Walczą oni o top osiem w Lidze Mistrzów i Rogers na pewno zagra tam sporo minut i może być lekka zadyszka w weekend.
Jeden dylemat to jest Murphy kontra Rogers, a masz dylemat w ogóle w przypadku Gabriela czy Mazraouiego?
Nie, nie, nie mam totalnie, bo nie ufam defensywie United. Zdobyli oni C S A ostatnio, ale oglądałem ten mecz, to to był paździerz totalny. W tym meczu nic się nie działo. Nie no, wolę Gabriela. Mimo że to jest City, ale to jest defensywa w Arsenalu, a United nie ufam. A jeśli chodzi o Greavesa, to ufam mu na tyle, że przesunąłem go na drugi slot, y, na ławce, a nie na trzeci. Ale do pierwszego składu nie zamierzam go pakować.
Przechodzimy teraz do mojego składu na dwudziestą czwartą kolejkę. No i tak naprawdę wygląda to bardzo podobnie jak u ciebie, no bo na bramce jest również Pickford. Jeśli chodzi o defensywę, to Trent i Gabriel się powtarzają. Ty masz Virgila, czyli podwojenie defensywy Liverpoolu, ja mam Mykolenko, czyli podwojenie defensywy Evertonu. No wydaje mi się, że akurat w tym przypadku ty możesz wyjść trochę lepiej na tym, no ale zobaczymy. Jeśli chodzi o pomoc, to w sumie tutaj dylematem jest Sarr czy Rogers, czyli w sumie podobnie jak w poprzedniej kolejce. Na razie postawiłem tutaj na Rogersa, bo wydaje mi się, że to jest łatwiejszy mecz, czyli Aston Villa przeciwko Wolves, niż Crystal Palace przeciwko Manu. Chociaż no tak jak sam wspomniałeś, nie ufasz defensywie Manu, więc tutaj te Crystal Palace też może trochę podziałać w ofensywie i tutaj tak naprawdę trzeba będzie po prostu przed tą kolejką zobaczyć jakieś kursy, jak to bukmacherzy przewidują i po prostu później według, te, według tych kursów postawić na jednego z tych zawodników. Kolejny zawodnik to Cole Palmer, mecz przeciwko West Hamowi. No i wydaje mi się, że jeżeli tutaj po raz kolejny Chelsea nie będzie wyglądała jakoś dobrze, jeżeli po raz kolejny ten Palmer zblankuje, no to zastanowię się, co z nim robić, czy to nie jest moment, żeby go sprzedać. Natomiast jak na razie oczywiście zostaje w składzie, nic tutaj nie zmieniam. Następny zawodnik to Gordon. Gordon, o którym mówiłem, że najprawdopodobniej z mojego składu mimo dobrych wyników zostanie usunięty i tak najprawdopodobniej się stanie. Tylko po prostu podobnie jak Mati czekam jeszcze na wahania cen, bo tutaj może się na przykład wydarzyć tak, że w najbliższych dniach Gordon pójdzie do góry. Dodatkowo mamy jeszcze trochę czasu do następnej kolejki, więc wolę poczekać, jeżeli jest taka możliwość, do tych ostatnich dni czy ostatnich godzin i dopiero wtedy podjąć decyzję.
bo na przykład jutro w Lidze Mistrzów by się coś wydarzyło zawodnikowi Liverpoolu. I już ten darmowy transfer jest potrzebny, żeby coś tutaj od nowa poustawiać, dlatego na razie z tym Gordonem czekam, natomiast ma tutaj się pojawić Mbeumo. No i w przypadku Mbeumo, którego sprzedałem przed piętnastą kolejką, czyli przed dwucyfrówką z Newcastle, no i jeszcze od tego czasu w dwudziestej kolejce również dwucyfrówka, dziewiętnaście punktów. No w sumie nie wiem, jak ten transfer mi wyszedł tak w podsumowaniu teraz, jakbym miał podsumować punkty Gordona, a Mbeumo. Natomiast jak najbardziej z tego Gordona jestem zadowolony, ale po prostu przez terminarz, który mają w najbliższych kolejkach, przez formę Mbeumo, a przede wszystkim chyba przez formę Tottenhamu, który, no tak jak sam wspomniałeś, zmierza w stronę spadku, a później jeszcze dodatkowo West Ham, Leicester i Everton, no to wydaje mi się, że ten Mbeumo, tak samo jak na początku sezonu, w tej fazie, w której teraz jesteśmy, również staje się opcją must have do składu.
Tottenham jest ogólnie teraz drugim najgorszym zespołem w Anglii zaraz po Southampton, więc no jest to taki fix, który trzeba mocno zaznaczyć i się wstrzelić w niego, więc uważam, że nie dość, że Mbeumo jest sam w sobie dobrą opcją, to jeszcze idealnie pasuje mu to spotkanie.
Ostatni pomocnik w moim składzie to oczywiście Mohamed Salah. Tutaj jeszcze nie jest odpalony potrójny kapitan, ale tak jak już również wspominałem wcześniej, też mam zamiar to zrobić, więc Salah potrójny kapitan. Jeśli chodzi o atak, to tutaj mamy Isaka i to jest też jedn-, jeden z takich powodów, dlaczego tego Gordona sprzedaję, no bo zawsze mam ten slot ofensywny Newcastle zapewniony właśnie ze względu na tego zawodnika, no a po prostu przez gorszy terminarz zamiast mieć dwóch zawodników ofensywnych będę miał jednego i po prostu będę miał ten skład trochę zróżnicowany, bo wcisnę tutaj kolejnego zawodnika Brentfordu. Wood, który na jak na razie zostaje w moim składzie, jestem bardzo zadowolony, mimo to, że kupiłem go dość późno, to i tak gdzieś do tego pociągu jeszcze udało mi się wejść i punkty tego zawodnika zacząłem zbierać. No i ostatni napastnik w moim składzie to Gakpo, czyli piłkarz, którego ściągnąłem przed tą kolejką dwudziestą trzecią przeciwko Ipswich, gdzie uzyskał łącznie szesnaście punktów. No i przed nim podwójna kolejka, także mam nadzieję, że tutaj również jakieś takie większe punkty się pojawią. No i ławka rezerwowych. No to, że Fabiański ląduje na ławce rezerwowych w przypadku podwójnej kolejki Pickforda, no to jest logiczne. Mamy Sara, Bednarka i Robinsona. Tutaj mam lekki dylemat, bo ja nie jestem przekonany do tego, że Arsenal będzie miał C S A przeciwko City. Te City wygląda lepiej i wydaje mi się, że tutaj C S A nie będzie i ch-, chyba postawiłbym tutaj na jakieś ryzyko. Tylko zastanawiam się, czy ryzyko w postaci zawodnika defensora Southampton to jest odpowiednia, odpowiedni kierunek.
No ten Bednarek na pewno będzie kusił, żeby wystawić go do pierwszego składu. Czy on powtórzy taki trzeci mecz z rzędu? No chyba, chyba nie, bo to by trafiło chyba do wszystkich gazet i portali, nie tylko w Polsce. No ja bym chyba szedł z tym Gabrielem. Wiesz, Bednarek to jest obrońca za cztery zero z ostatniej defensywy w lidze.
W ogóle z ostatniego zespołu w lidze. Bałbym się, że mam Gabriela na ławie i idzie rzut rożny i <laughs> coś się może stać.
No a w przypadku pojedynku Rodgersa z Sarem?
Mm, tutaj też mi się wydaje, że ten mecz przeciwko Wolves jednak będzie łatwiejszym meczem niż przeciwko United. Bo United, mimo że nie ufam tej defensywie, to oni jakoś tam się zaumią, umią zachować. Natomiast te Wolves to jest słaby zespół, to trzeba przyznać. Chyba też bym dał Rodgersa.
No a patrząc jakby tak na przyszłe ruchy w moim zespole, no bo w tym momencie mam dwa darmowe transfery, myślę właśnie o tym przejściu z Gordona na Mbeumo. Czy widzisz tutaj jeszcze jakiś inny ruch, który mogę w najbliższym czasie wykonać?
No na pewno sprzedaż Sara i wzięcie potem pomocnika Bournemouth to będzie mocno w porządku ruch, a może nawet szablon.
Czyli Semenyo albo Kluivert.
No albo Ouattara, którego polecaliśmy. Nieco tańszy gra w napadzie. Jednego z tych trzech. Ja też będę się zastanawiał, kogo z nich kupić, więc w następnym odcinku możemy zrobić lekką burzę mózgów, bo sam do końca nie wiem, którego bym z nich chciał. Kluivert ma na pewno rzuty karne i poza tymi rzutami karnymi też dobrze wygląda. Semenyo tam szaleje na skrzydle, a znowu Dango biega z przodu i może też dawać te gole. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za obejrzenie, powodzenia w tej podwójnej dwudziestej czwartej kolejce, dobrych decyzji, dobrego potrójnego kapitana, dobrego asystent menadżera, cokolwiek kliknięcie, oby przynosiło punkty i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do następnego, na razie.